Ivy, gdzie uciekasz?
Prędzej! Mój ojciec nie lubi czekać.
Halo, co ci się z twarzą stało? Co jest? Gra się zepsuła, halo! Jak ona w ogóle w cień wchodzi, to jej się coś dzieje z tym. Jak wychodzi z cienia, to jest okej. Halo, chyba coś z cieniami jest nie tak.
Mam dla ciebie propozycję.
Jaką?
Jeśli wybijesz kretoszczury na moich polach, dostaniesz moją pałkę.
To dawaj pałkę. Zajmę się tymi kretoszczurami.
Co się stało, kumplu, stało? Halo, czemuż to się, że tak... Fajnie można sobie trollować, odchodząc od przeciwników. E...
Wygląda przepięknie.
Piękne, normalnie piękne.
Denerwujesz się?
Trochę tak.
A, nie martw się. Jest w ciąży. Na pewno ci nie odmówi.
Co?
Że co? A...
Nie powiedziała ci?
Ivy jest w ciąży? Ale jak?
To wy nie... Soletę idź do Ivy.
A skąd ona wie, że już jest? Halo, przecież to, to niemożliwe, żeby wiedziała teraz.
Wszystko będzie dobrze.
Przecież nie mieli żadnych testów na ten, na, na tego. <laughs> O, jaki ragdoll! Ej, no, dobra gierka.
Zatem odkładam kilof i czekam na twój powrót.
Gdzie znajdę ten twój tunel?
Ha! <laughs> Co to ma być?
Musisz wyjść z kopalni i
Żelazo też zbieram, bo nie wiem, jak jeśli faktycznie mogę zbierać z chem... Jezus Maria, się przestraszyłem patelni, <laughs> kurwa.
Nie omieszkam.
A, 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 a.
Zabiją cię! O tak!
A, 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 a.
Ucieszyłbyś się, co? A możesz być tego pewien! <laughs>
A, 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 a. <laughs> Co jest z tym typem? Otwierać! O kurwa! Toż to jakiś kult! Chłopy w spódnicach! Poczekaj, kumpel chwilę, dobra, na górze? Poczekaj, zaraz mi się wytrzymałość tylko zregeneruje i zlutuję twoich kumpli, dobra? No, jak fajnie. Spokojnie, zaraz przyjdę, możesz poczekać. Przygotuj to dla mnie troszeczkę miejsca. O, wytrzymałość już masz, no to pakujemy się. Cześć, kumplu. I myk w łeb. Nice. Czy próbował strzelać przez podłogę? Przez podłogę? Nie, on próbował rykoszetem puścić mag. On stał w tym miejscu, próbował wyciągnąć łuk, trafić w tą ściankę, żeby odbiło się tutaj na górę, odbiło się od krawędzi tego prześcieradła, potem po czym poleciało dalej, odbiło się od tej deski, następnie odbiło się od tej deski, poleciało do góry, odbiło się od sufitu, a potem bezpośrednio prosto mi w głowę. On po prostu to zaplanował, on wliczył trajektorię z Pitagorasa, Pitagłodasa jednocześnie, ale mu nie wyszło niestety, bo byłem za mocny, za szybko uniki, wiesz, i tak dalej. Jest okej, ja nieraz jeszcze nie zginąłem, po tych też bardzo rzadko używałem.
Robi się coraz gorzej.
Ej, co jest? What the fuck, z grę zbugowałem, nie! Nie, <laughs> nie mogę się ruszyć, na lewo! Na lewo, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek musisz. Jeszcze kawałek. O, jeszcze dosłownie sekunda. Dosłownie, już prawie jesteś. Jest, panie pasterzu, udało ci się.
Ludzie są spragnieni, a mnie się miód kończy.
Reuter dawno już mi zrzędzi, bo mu powiedziałem, że wkrótce już nie będzie. Dialogu nie ma, halo. Kurwa, gra się zbugowała. <laughs> Ty, przez gałąź strzelaj, bo tak nie trafisz, kumplu.
Powiem ci, jak wzmocnić mikstury many. I to znacznie. Kaszka z mleczkiem!
<laughs> Jaki śmiech.
Żeby dobrze rosły, potrzeba im krwi.
O kurwa.
Świeżej krwi.
Czyli na polu bitwy.
Czekaj! Czy na północny wschód stąd nie miała miejsca bitwa?
Co to było?
Tak.
Chodzi, cały czas chodzi mi o to, że wiesz, że, że w tych grach gothicowych zawsze mocniejszy zawodnik, mocniejszy przeciwnik był czarny. Jeśli chodzi o... <laughs> Jeśli chodzi o zwierzęta. Jak mu głowa w ogóle leci. Ej, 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 co jest? Halo, ej, ej, ej.
To ziemia orków! Siurak tu mieszkać! Precz stąd!
Siurak to mieszkać, kurwa. Czemu się ork Siurak nazwał? <laughs>
Jeśli ciało Iriga weźmie dupę w troki i pójdzie do chaty Meloga, człowiek, który tu stoi, odzyska duszę Iriga. Słowo.
Obiecujesz? Dobrze. Ciało Iriga posłucha. Dusza Iriga nie być tutaj. Ja ją ukryć. W jaskini. A to włożyć, przekręcić.
Że co?
Włożyć, przekręcić. Otworzyć ludzka skrzynia.
Włożyć, przekręcić.
Czyli w tej jaskini jest skrzynia.
Tak. Ludzka skrzynia z włożyć, przekręcić.
Gdzie jest jaskinia z amuletem?
Na wschód, gdzie kończyć się drzewa i zaczynać kamień.
O kurwa, to patrzę dwie sagi. Z epoki kamienia, sorry, z epoki drewna wchodzimy w epokę kamienia i tam jest skrzynia, gdzie włożyć, przekręcić, kurwa. O, widzę pajęczynę. Jak ona się świeci jak ten, jak jakiś spoiler, kurwa, w golfie. <laughs> What the fuck? Co to za amelinium? <laughs> Widzieliście to amelinium tam z tyłu? Czekajcie. No pa patrzcie, jak to daje po oczach, to amelinium, normalnie tego nie pomalujesz. O, murołamacz. Nie ma to jak młot, który dodatkowo zwiększa o siedem punktów umiejętność do walki dystansowej. Co kurwa? <laughs> Nie ma sensu. Czemu to tak chodzi w ogóle? What the fuck? Rozumiem gałąź na górze. O! Co drzesz japę? Kurwa, się przestraszyłem! Czemu ten wąż błotny takie dźwięki wydaje, kurwa? Matko święta.
Chciałbym pieczęć do kręgów tajemniczonych.
Oczywiście, mój drogi. Proszę bardzo. Wybierz sobie jakieś odpowiednie szaty. Teraz jesteś jednym z nas.
W tej sytuacji nie mogę odmówić.
Papa!
Przekaż Merdarionowi całusy. Jest na górze, w sanktuarium.
<laughs> Lester, przyjacielu wszystkich przyjaciół, słuchaj, mam do ciebie prośbę. Czy ty wiesz, <clears throat> czemu Ikarus zginął? O, jakiś mak tu jest.
Co tu robisz?
Szukam Lestera. Gdzie on jest?
Dobre pytanie. Mieliśmy się spotkać i powspominać dawne czasy. Martwi mnie to. Spóźnia się. Bardzo się spóźnia.
To miejsce wygląda jak pobojowisko.
Tak. Choć Lester nigdy przesadnie nie dbał o porządek, rzeczywiście wygląda to bardzo źle. Możliwe, że został porwany.
Albo zamordowany.
Zamordowany?
Tak, jak Ikarius.
Ikarius jest martwy?
Tak martwy, jak każdy człowiek z nożem wbitym w pierś.
Po co ktoś miałby zabijać Ikariusa? I Lestera?
Zabili maga. Milten nie wie o tym, że zabili mu maga. Jeszcze z tego samego szko- z tej samej szkoły co on. Przychodzi tutaj, widzi syf w pokoju i ej, w sumie spóźnia się. <laughs> Co z tego, że syf na pokoju jest i to widać faktycznie, że coś tu się działo? Nie! W sumie to <clears throat> nic się nie dzieje. Może porwany został, ale poczekam na niego, bo się spóźnia tylko trochę. Głównego bohatera z tego, yy, z jakiegoś... Yy... No... Zamknij mordę z tą ofiarą chwilę, czekaj.
Tak, zrobiłem to wspólnie z magiem Zardasem. Odeszli.
Zardas, kurwa.
Nareszcie jesteśmy wolni.
Z Zardasem. W Minecrafcie to, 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 to by była góra w sumie. Co on? Chłop plecami do mnie fireballami strzela, halo scam.
Nowi wyspiarze są równie słabi jak Arkańczycy.
Ona nie brzmi jak jakiś kurde morderca, barbarzyńca czy coś, tylko ona brzmi jak jakaś smerfetka. W najlepszym przypadku. <laughs> Co jest?
Słyszałem opowieści marynarzy. Podobno burzowe kruki to plujące ogniem olbrzymki ze stalowymi melonami. Ale prawda jest taka, że po prostu wiedzą, jak cię załatwić, nie?
One, one mają taki sam, tyle samo wzrostu co my, kurwa, jak ludzie, a nie jak olbrzymki.
Ale po co na Beliara zamknęły cię w klatce?
A skąd mam wiedzieć? Może potrzebują niewolników.
Nie słyszałem o żadnych kobietach, Patryk, co ty mówisz?
Sam wiesz, krąży wiele plotek o sąsiednich wyspach. Podobno mieszkają na nich same kobiety. Może polują na mojego ptaszka. Przywódczyni wspomniała coś o słodkościach.
I mówiła do mnie, kochanie. Ale jak się nad tym zastanowić, a ja się zastanowiłem, to są w życiu gorsze rzeczy niż oddanie się w ręce gorącej kobitki.
Co ty chłop pił?
Stary Reuter ciągle się do czegoś nadaje, nie?
Może to ludożercy?
Ej, ty to mi zawsze napierdzisz do miodu.
Jeden dialog wystarczy, żeby gra była dużo, żeby dodatek był dużo lepszy od podstawki. Ten, co se rozmarzył. To jest opętany rycerz. Ma zbroję rycerza. Opętany mieszczanin. Zbroja rycerza. Nice. <laughs> Co? No, w ofierze go złóż. Chłop przechodzi przez zamkniętą bramę. To jest duch. Uwaga! Opętany mak. Moje ży... Moje że... Diego, co ty robisz?
Co tu robisz?
Czemu walisz mnie młotkiem w łeb?
Rhobar mi powiedział, że się tu kręcicie. Chciałem sprawdzić, czy wszystko w porządku.
Dobra, chodź.
Możesz iść ze mną. Zabiorę cię do Magora. Ale skrzynie tu zostają.
Ty bezczelny kmiocie! Jak śmiesz!
Jak śmiem co? Nie zabierać skrzyń?
I w jaki sposób się do mnie odnosisz? Proszę za mną, wasza wysokość. Zaraz zaprowadzę cię do Magora. W ten sposób masz się zwracać do córki Etorna szóstego, przyszłego króla Arganii. Spróbuj jeszcze raz. Słucham.
No chodź już.
Dwadzieścia batów! Gdy dotrzemy do Magora, dopilnuję, żeby cię ukarano.
Dobrze, zostań. Co mnie to obchodzi?
Czterdzieści batów!
Niech płonie.
Seleno!
To ty? O, bogini niech będą dzięki i pieczęć.
A.
Oni, oni ją zabrali.
Dokąd?
O,
Seleno, mów do mnie!
Aha.
Dokąd zabrali pieczęć bogini?
do wulkanu.
<laughs> Kurwa, co on tak stęka?
Prze, przeszli przez tamte drzwi.
A niech to! Drzwi są magicznie zamknięte.
O nie.
To sprawka demonów. Nie żyją. Bariera słabnie, słabnie. Ale nim ruszysz, masz pozostałe artefakty bogini?
A.
Mam je przy sobie. Nie martw się.
Artefakty nie posiadają już mocy.
Co?
Muszę napełnić je mocą bogini. Ale...
Ale...
O, starczy mi jej tylko na jeden artefakt.
A. A.
Wybierz któryś, a ja go pobłogosławię. Potem możesz ruszać.